Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Zabieranie mieszkań państwu, które są dla osób potrzebujących, to jest powiedzmy jakiś problem dla pewnej grupy ludzi.
Jak działają mieszkania państwowe? Jak to działa? W sensie oprócz tego, że nie działa, to, to jak to powinno może działać? W jakimś takim zamyśle tego. Dostają osoby, których nie stać na to. Są własnością gmin. No to właśnie, to dlaczego ktoś może je kupić? Albo je przejąć? Jak to nie jest człowieka, który tam w środku mieszka. Bo czasem prowadzony jest program, gdzie umożliwiany jest wykup. No ale czy to nie jest bez sensu? Bo przez to nie ma mieszkań państwowych, bo sobie ludzie je wykupują prywatnie? To jest sposób zapomogi. No ale to jest bez sensu. Niech sobie ktoś kupi inne mieszkanie. W sensie, dobra, jestem państwem, a tu jest deweloper. Jestem państwem i za publiczne pieniądze buduję mieszkania komunalne, tak? Buduję sobie, zrobimy domki, bo nie umiem bloku narysować. Deweloper za swoje pieniądze też buduje domki. I teraz tak, przychodzi człowiek. Jest jeden człowiek, który jest smutny. O mgy, nie mam pieniędzy, jestem taki biedny, a muszę mieć dach nad głową. Mieszkanie prawem, nie towarem, nie? No i on mówi, Boże, jestem tak, jest mi tak przykro, nie mam gdzie mieszkać. Mam pracę, ale nie stać mnie na czynsz ani na kupno takiego mega fancy mieszkania. I państwo mówi tak, nie ma problemu, zamieszkaj u nas. Do czasu na przykład jak staniesz na nogi, masz mieszkanie z niższym czynszem od państwa. Może to nie są luksusy, ale przynajmniej masz dach nad głową. I ziomek mówi, wow, dzięki. No i se tu mieszka, no nie? I w mojej logice i w moim rozumieniu on ma dwie drogi. Albo staje na nogi i jest bogatszy, bo oszczędzał wiele lat, bo płacił mniejszy czynsz i może sobie kupić swój dom, albo do końca życia mu się nie udało i siedzi na tym tanim mieszkaniu państwowym do końca życia i umiera.
Ale te mieszkania to dla gminy to też problem, bo tym trzeba zarządzać, wiec małe samorzady się ich pozbywają.
No ale czy cały plan teraz na te mieszkania, żeby państwo budowało więcej mieszkań niskoczynszowych dla ludzi, żeby niedobrzy deweloperzy nie zarabiali krocia na biednych ludziach, którzy nie mogą kupić mieszkania, to nie o to chodziło? Jak nie o to, to o co? Państwo nie buduje mieszkań. No ale czy oni nie chcą budować mieszkań? Ale w programach masz wykup tych mieszkań chyba. Kurwa, tylko o to chodzi, że jeżeli wykupisz te tanie mieszkania, to trzeba będzie kurwa zbudować więcej tanich mieszkań. A nie da się dla wszystkich zbudować tanich mieszkań, bo to, to może być jakiś mniejszy procent na państwie może spoczywać.
Gmina z lenistwa i biurokracji woli sprzedać starą ruderę niż ją remontować i sprzeda to jeszcze marketingowo jako pomoc w nowym starcie.
No, i dlatego uważam, że to jest chujowy program od podstaw. On jest bez sensu. Ale wiesz, że po jakimś czasie możesz wykupić takowe mieszkanie? No to uważam właśnie za bezsens. Te mieszkania powinny być przejściowe dla ludzi w kryzysie, którzy mają aktualnie gorzej, albo dla ludzi na start, żeby mogli się wyprowadzić i mogli sobie pomieszkać tanio, zaoszczędzić sobie pieniądze I potem iść gdzieś dalej. W sensie, ja wiem, że może trochę utopijnie to brzmi, ale możliwość zakupu tego mieszkania mnie najbardziej dziwi. Nikt się nie chce wyprowadzać z mieszkania za bezcen. No, myślę, że chcą ludzie się wyprowadzić z takiego mieszkania, jeżeli mają ambicje.
W samorządach nie wydaje się takie bez sensu, jeśli część z tych mieszkań mogą przyznać znajomym i potem wystawić do zbycia.
Na tym można robić największy szwindel, kurwa, uważam. Budujesz tanie mieszkanie państwowe, mówiąc, że to będzie dla ludzi tanio na wynajem, a później bogaci ludzie mogą je wykupywać od tych biednych. Nie mierz wszystkich swoją miarą. Tam w, w dużej części mieszkają ludzie z niskim wykształceniem, pracują za minimalną lub sieciówki, duże śmieciówki, duże rodziny. Oni nigdy nie dorobią się prywatnego mieszkania przy aktualnych cenach. Ty masz podejście, niech zmieni pracę, weźmie kredyt. Ale ja rozumiem też, że może być tak, że dany dom, czy to mieszkanie, będzie mieszkał smutny człowiek z, z najniższej krajowej i on nigdy nie pójdzie do góry. Nie wyciągnie się z tej biedy na przykład, nie? Ja, ja rozumiem, że tak może być. Dlatego mówiłam, no i on wtedy umiera, nie? Na koniec, że on tam jest do końca życia w tym mieszkaniu. Jak jest rodzina, to oni nie dziedziczą tego mieszkania. Oni mogą tam zostać, mogą tam dalej wynajmować to mieszkanie, ale go nie dziedziczą, oni go nie posiadają. Rozumiesz? Niezależnie od ambicji, kasę mogą przeznaczyć na samorozwój, podróże i tym podobne zamiast na opłatę kredytu, skoro mam gdzie mieszkać. I możesz, i też możesz. O to chodzi, że nie musisz mieć tej ambicji posiadania własnego mieszkania, ale też ze względu na to, że nie posiadasz własnego mieszkania, to to mieszkanie też nie jest twoje. Ty tam możesz mieszkać, ale ono nie jest twoje. A z tych niskich czynszów, bo tam muszą coś płacić, z tych niskich czynszów, które mają, powinien być utrzymywany jakiś fundusz remontowy tego. No bo państwo nie powinno się wzbogacać na tym, no bo oni to budują nie w celu inwestycyjnym te, te mieszkania, tylko w celu, żeby zapewnić swoim obywatelom mieszkanie, nie? Więc oni nie chcą na tym zarabiać, więc wszystko to, co niby na tym zarabiają, czyli to, powinno trafiać do funduszu remontowego tych mieszkań, na utrzymanie tych mieszkań, ewentualnie utrzymanie pracowników, którzy będą zarządzać tymi nieruchomościami. Mieszkania komunalne są bez sensu, powiedziała dwudziestosiedmioletnia streamerka posiadająca trzy mieszkania. No to Baltic, wytłumacz mi ich sens. Komunalne są dla ludzi, których nie stać i nigdy nie będzie stać na własne mieszkanie. Zaczęły się jeszcze za czasów komuny. Ja w takim mieszkaniu mieszkałem, tylko zostało wykupione na własność za ułamek wartości. Rozumiem ideę, nie rozumiem momentu wykupienia tego mieszkania za ułamek wartości. W takim razie państwo w chuj na tym traci. Właśnie o to chodzi, że one mają sens, jak nie są wyprzedawane. Traci po dziesięciu piętnastu latach, dopiero nie od razu. Kredyt jak chcesz wziąć, to bierzesz na trzydzieści lat taki kredyt, a mieszkanie z czasem tylko zyskuje na wartości, a nie traci. Więc to jest bez sensu. To jest taki leasing tylko na mieszkanie. Tak, ale leasing biorą ludzie, których stać na leasing, a to jest leasing na mieszkanie dla ludzi, których nie stać na mieszkanie. I to jest bez sensu.
Kasia tak gada, bo sama zrobiła to samo co Nawrocki Kappa, kupiła mieszkanie od starszego pana i też od razu z lokatorami, rachunki też im płaci jak nie zapomni, także widzowie nie hejtujcie, bo to złota kobieta z Didi.
To mieszkanie i on pamiętaj, że go kupił, to się dowiedział z jakichś
Akurat dwa razy kupiłam mieszkanie od starszych panów, którzy sprzedawali mieszkanie, bo im żony umarły. W obu przypadkach było tak samo.
Mega dziwne. Kupić mogłabym mieszkanie, w którym ktoś umarł, ale nie mogłabym w nim przebywać, mieszkać, spać. Ja kiedyś miałam kupić właśnie mieszkanie w Krakowie, takie dla siebie, jeszcze zanim znałam Remka, zanim się wyprowadziłam z Krakowa. To się przymierzałam do kupna mieszkania tam właśnie, w Krakowie. Oglądałam jedno mieszkanie, było fajne, bardzo mi się podobało. I pan mówi, że no, że właścicielka zmarła. A ja tak, gdzie? On mówi, że no tu w domu. To ja podziękuję. I wyszłam. I nigdy więcej do tego mieszkania nie wróciłam. Myślę, nie ma opcji, nie ma takiej możliwości. Ja się boję założyć ubrań z drugiej ręki, bo się boję, że ktoś w nich umarł. A to dopiero w mieszkaniu. Mm-mm. Tu nikt nie umarł, tego jestem pewna.
Cała narracja Prawa i Sprawiedliwości, zrobiona chwilę wcześniej, lega w gruzach, bo Karol Nawrocki w wywiadzie bezpośrednio mówi, że nie zrobił tego, co jest zapisane w akcie notarialnym, który przed chwilą pokazali.
O kur... O nie! Nie wiem jak wy, ale ja notariusza to mniej więcej jak sąd postrzegam. Tam się kurwa nie kłamie. Jak coś jest, ma poświadczenie notarialne, to ma taką pieczątkę, kurwa, to jest prawda. Ja mam tam zawsze wszystko na tip-top z notariuszami, wszystko podpisane, wszystko przeczytane, żeby było wszystko clear. Bo ja się cykam notariuszy, w sensie, że oni są tacy ważni. Ja kłamać tak notariusza, lol.
My naprawdę myśleliśmy, że w tej kampanii nikt nie przebije Trzaskowskiego z tą debatą w Końskich.
Nie wiem jak wam, ale mi się wydaje, że ta debata w Końskich to była w tamtym roku. Tyle debat, ile było różnych, ile memów z tego już powstało, ile dram i dymów było wokół tych wyborów. Mi się wydaje, że ta debata w Końskich to rok temu, nie? Ja rozumiem, że macie tutaj dyskusję polityczną, nie zabraniam wam, ale po, proszę was jedynie o kulturę wypowiedzi i o szanowanie swoich po poglądów nawzajem. Możecie zadawać sobie pytania między sobą odnośnie, a jaki twój kandydat ma pomysł na to, a co twój kandydat sądzi o tym, ale macie to robić kurwa kulturalnie. Rozumiemy się? Powiem wam tak, czy z prawej, czy z lewej, wyruchają nas tak samo, nie martwcie się o to. To tylko wybieramy, komu pozwolimy się okraść. Okradną was i jedni, i drudzy. To nie ma znaczenia. Jak wam obiecują, że zrobią wam wspaniałe inwestycje, mega programy socjalne, będziecie dostawać milion plus, kurwa, Grill Plus, Mercedes Plus, wszystko dostaniecie, pupkę wam wyliżą, podetrą was po sraniu i w ogóle najecie się dosyta w pięciogwiazdkowej restauracji jeszcze do tego, to jeżeli w to wierzycie, to jesteście większe debile niż mi się wydawało. Nic nie zrobią, nie mamy, nie mam co do nich żadnych oczekiwań i nie, nic się nie zmieni. Przykro mi. Dlatego warto zastanowić się nad Konfederacją, bo jako jedyni mówią niepopulistycznie, mówią, że nic nie dadzą, tylko nie zabiorą. No i też się z tobą nie zgodzę. Też się z tobą nie zgodzę, bo wszyscy politycy są populistami i Mentzen również się do tego wspaniałego grona zalicza. Sam wielokrotnie zmienił zdanie na różne treści, patrząc na to, jak termometr wyborczy od tego zależy. Ja na przykład jakie? Lubię dostawać argumenty, a ja lubię je przygotować, więc daj mi tydzień wolnego czasu na przykład I sobie je przygotuję i ci je rozpiszę, bo nie mam co w życiu robić. Aha, czyli potrzebujesz argumentów z poczką? Nie, potrzebuję przykładów na moje argumenty.
Ej Kasia, bo ty masz tą działkę rolną, dawaj zakładamy ruch separatystyczny, ogłaszamy niepodległość tej działki, ogłaszamy cię królową, a ty nam znosisz podatki, imo to ma szansę wyjść.
Ale ja bym w życiu nie zniosła podatków. Wręcz przeciwnie. Wysokie podatki. Ale ja bym dała wysokie podatki, które idą w parze z usługami, jakie dostajemy. Mentzen mówił o uproszczeniu podatków. Już wiemy, że głosujesz na Mentzena. Wspaniale. My nie o tym teraz. Ja głosuję na Trzaskowskiego? Ja raczej nie. Na pewno nie w pierwszej turze. Akurat ten argument o imigrantach, ja rozumiem argumentację Trzaskowskiego. To wytłumacz. No to patrz. Cała Unia Europejska mówi, ej, musimy pomóc tym innym ludziom, musimy przyjąć tych ludzi, którzy uciekają tam z innych krajów i ich przyjąć do siebie. No i my mamy takie, mm, ale nie możemy się wyłamać jako jedyni, no bo to by było dziwnie wyglądało, więc mówimy, dobra, to my też przyjmiemy jakichś ludzi. Ale w tym momencie wydarza się wojna na Ukrainie i my przyjmujemy uchodźców, ale z Ukrainy, więc nie musimy już przyjmować uchodźców z innych krajów, bo przyjęliśmy uchodźców z Ukrainy, więc wypełniliśmy jednocześnie normy, które inne państwa też wypełniały po swojemu, ale my mamy bliżej kulturowo grupę, jaką są Ukraińcy do nas, niż jak inne kraje mają, mają bardziej rozległe kulturowo ten, więc dobrze na tym wyszliśmy.
Jak zapewnić wysoki poziom usług oferowanych przez państwo przy wysokich podatkach? Ile trzeba ludzi, żeby pilnować, żeby nikt tego nie rozkradł X?
No ale w moim państwie, w Katarzynkowie, to będzie możliwe. Nie będziemy kraść. Kto ukradnie, tego wypierdolimy z naszego Katarzynkowa. Będziemy się zbierać do wspólnej puli i będziemy sprawiedliwie to rozdzielać. Każdy będzie jadł, pił, pracował, będą szkoły, służby medyczne, policja, a jak ktoś się będzie chujowo zachowywał, to będziemy go wyrzucać po prostu.
No i macie się dostosować, a nie to wypierdalać.
Brzmi jak komunizm. No ale w utopijnym podejściu komunizm był nie najgorszym rozwiązaniem, ale też nie idealnym. Demokracja też nie jest idealnym rozwiązaniem.
Andrzej Duda zawetował ustawę dotyczącą składki zdrowotnej, obniżenia składki zdrowotnej dla przedsiębiorców.
Nieźle.
Stwierdził, że jest to zła ustawa, że jest to ustawa, która zabiera pieniądze N F Z-owi, że on nie może tego podpisać.
Kurwa. Ale ja nie chcę płacić na N F Z. Za połowę mojej składki y, zusowskiej mam super premium ubezpieczenie w tym, w Medicoverze. A jak twoje premium ubezpieczenie nie pokryje zawału czy udaru, moje ubezpieczenie pokrywa nawet koszty leczenia za granicą do trzystu tysięcy złotych. I ciążę. Prowadzenie ciąży i poród. Mam w cenie.
Grzegorz Braun chyba trochę stwierdził, że no, za mało się o nim mówi, tak wszyscy o tym Nawrocki mówią. Stwierdził, że z Ministerstwa Przemysłu zdejmie flagę Unii Europejskiej, wytrze ją buty, a potem wyjdzie i ją podpali.
Że ten człowiek dalej ma jakieś polityczne stanowisko, to jest niesamowite. Ja się zastanawiam, jak to jest, że on jest europarlamentarzystą i jeździ na spotkania z nimi i on tam przebywa i on nas tam kurwa prezentuje z jakiegoś powodu. Dlaczego? Kto to wymyślił?
Nie powinno być nielegalnej migracji. Powinna być uszczelniona granica, czyli taka, przez którą się nielegalnie nie przechodzi.
O, rel!
Na przejście
To samo mówiłam. Ja nie mam problemu, że jeżeli ktoś ucieka i chce się schronić u nas w kraju, żeby tu przyszedł. Nie mam problemu, ale mam problem, jeżeli ktoś łamie prawo. <laughs> No rel! To chyba już znalazłaś kandydata dla siebie, ale mnie wkurwia, że on tak czasami pierdoli, no bo opowiedział mi całą historię o tym, jak budował, nie wiem, studnię w Burkina Faso, żeby mi powiedzieć, że chce zrobić, uszczelnić granice Polski.
my nie wykonujemy.
No rozumiesz?
Fotografował pan się z aktorką, która obrażała żołnierzy mordercami.
Ja pier... A to jest też jakieś dziwne kurwa pytanie, bo jakaś babeczka też z telewizji obrażała kurwa ten, a pan miał z nią zdjęcie, to znaczy, że pan się zgadza z tym, że ona obrażała kogoś kurwa, jak oni się czuli, jak czytali jej wpisy. Ja jeszcze jestem w stanie zrozumieć, że mnie z Remkiem łączą, nie? Ale łączyć kurwa Hołownię z Barbarą Kurdejszak, bo mieli jedno zdjęcie, jest takim, takie tłumacz, no.
My musimy przede wszystkim pilnować granicy przed choćby tymi agentami, którzy nie będą wyglądali i nie będą napisali agent, tylko będą próbowali załapać się na kategorię humanitarną często.
Znowu Hołownia pierdoli. Hołownia często punktuje Mentzena, że wymyślacie kolejne zagrożenia, że tutaj nam ci Unia Europejska nam to zrobi, a ci nam to zrobią, a ci nam tamci zrobią, Niemcy nam to zrobią, że wymyślacie nam wrogów, że siejecie politykę strachu i tak dalej. A teraz mówię, że wśród tych migrantów, tych, których wcześniej opisywał jako biednych ludzi, którzy uciekają za granicę, bo to jest jedyna droga, jedyne wyjście, że wśród nich są ukryci tajni agenci, którzy kurwa będą się wśród nich ukrywać i nam zagrożą. Wow. Więc teraz też straszy. Ale to jest fakt akurat.
Kontrola parlamentu, po drugie grupy wrażliwe, a więc rodziny.
Ale ja nie twierdzę, że nie. Ja nie mówię, że to jest nieprawda. Ja tylko mówię, że on najpierw reklamuje tych migrantów, mówiąc, robiąc im lepszy P R, że to są często ludzie, którzy jakby szukają schronienia, uciekają i tak dalej. I że trzeba ich zatrzymać na granicy, sprawdzić i ewentualnie udzielić im azylu. I jakby spoko. A potem dokłada do nich element strachu. Rozumiecie? Jedno nie wyklucza drugiego. Ale to chodzi o to, jakie, jakie uczucia to budzi w społeczeństwie, a nie o to... Kurwa, no może, może mnie nie rozumiecie jednak. No to chuj, to nieważne.
Przeczytam panu fragment pana tekstu z Tygodnika Powszechnego z dwa tysiące piętnastego roku.
Mhm.
Nawet jeśli przyjęlibyśmy absurdalne założenie, że każdy muzułmanin to potencjalne zagrożenie, to co z tego?
O, dziesięć lat temu.
Przecież Ewangelia mówi wyraźnie, że mam dobrze czynić również tym, którzy mnie prześladują i nienawidzą.
Mhm.
A co to jest kurwa za argument znowu? What the fuck? Tak, to jest bezpośrednio związane z wiarą, to raz. I dwa, i to mówię tak, no jak ktoś cię raz uderzy, to nadstaw drugi policzek.
Jak pan ma być moim prezydentem, to nie chodzi mi tylko o to, czy pan będzie w sposób odpowiedzialny myślał za, o wspólnocie, tylko o to, co pan myśli naprawdę.
To, to mówię panu, co
To też jest głupie, głupie pytanie dla mnie, bo jeżeli ja sądzę, że powinnam być, że jestem wegetarianką, to nie znaczy, że będąc odpowiedzialny za ogół i wiedząc, że każdy człowiek ma różne potrzeby, każę wszystkim żreć kurwa sałatę. To jest bez sensu. Ale to mądrze powiedział, bo jego przekonanie może być takie bądź inne, ale w kategorii ogółu i dobra kraju to inny pogląd. No tak, tylko że Stanowskiego dalej tam kurwa pod chuj próbuje zrobić, no. To jest dziennikarstwo.
zmieniać rzeczy pod
Ale to też jest, możesz zadawać pytania, a możesz być takim chujkiem, czyli próbować tak obrócić sytuację i tak rozmawiać z kimś, żeby wyszło na twoje to, co chcesz, żeby on powiedział, albo żeby później w montażu, albo żeby tak powiedział niefortunnie jakieś zdania. To tak jak Mentzen kiedyś kurwa pokazał na, na tym jednym wywiadzie, że nie na każde pytanie da się odpowiedzieć tak lub nie.
Na każde pytanie można odpowiedzieć tak lub nie.
A przestał pan napastować koty w piwnicy?
Bo możesz zadać tendencyjne pytania, możesz zadać pytania z tezą już od razu, możesz zadawać podchwytliwe pytania, które mają pokazać twojego rozmówcę w gorszym świetle. Więc jest dziennikarstwo i jest też inne dziennikarstwo. I uważam, że to, co w tym momencie robi Stanowski, to jest trochę w jego, w jego stylu i w jego charakterze. Ale ja się spodziewałam, że takich kąsań w stronę tych rozmówców będzie stosunkowo mniej.
Ale imo gadając z politykami musisz być trochę chujem, bo oni są arcychujami i nie trzymają się zasad.
Z Tak, tak, ale chodzi o to też, wiesz, jak to wypada w debacie publicznej dla mnie. Bo dla mnie to wypada tak, że powinno być co jakiś czas takie kąśnięcie, a tutaj pan mówił tam troszeczkę. No dobrze, podyskutujmy o tym. Jakie ma pan zdanie do tego i tego? Czyli to nie jest takie czarno-białe dla pana. Jedn, z jednej strony trochę zabezpieczenia granicy, z drugiej strony jednak chcemy ich wpuszczać. Czy Polacy faktycznie mają się czego obawiać? Jakie zagrożenia z tego czyhają? Więc da się prowadzić kulturalną k***a rozmowę, no.
My mamy takie zasady, że dziewczynki mogą oglądać bajki na Netflixie raz dziennie do godziny, zwykle przy kolacji razem. Nie mają smartfonów, no, starsza ma prawie osiem, młodsza ma trzy.
W jakim wieku dostaliście telefon? Pierwszy telefon? Ja pierdolę. Ja dostałam pierwszy te- telefon, jak miałam chyba czternaście albo piętnaście lat. I to taki kur... z klapką. Nie, tylko dzwonić mogłam. <laughs> Jak szłam do gimnazjum, to dostałam pierwszy telefon. A w jakim wieku uważacie, że dzieci powinny dostać pierwszy telefon?
Sto lat, sto lat.
No ja uważam, że aktualnie gdzieś na przełomie trzeciej, czwartej klasy podstawówki. To będzie jakieś dziesięć, pewnie jedenaście lat. A ty czemu tak późno? Wtedy do naszej wsi dotarły kurwa telefony, no. I mogłam zadzwonić do rodziców, że zostaję dziesięć minut dłużej koleżanki i nie dostałam szlabanu, że nie wróciłam o dwudziestej pierwszej na przykład do domu. Telefon to był kiedyś coś bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo ekskluzywnego i drogiego to coś było. To nie było takie powszechne. A neta w, te- w telefonie, kiedy miałam internet? Chyba w liceum dopiero, no. Na pewno nie w gimnazjum. No jak byłam w liceum, czyli miałam już jakieś osiemnaście lat. To jakie to są lata? dwa tysiące sześć? Nie! dwa tysiące szesnaście! Jezus Maria.
Widzowie, musicie wiedzieć, że w Radziszowie dopiero w zeszłym roku wymienili wszystkie bryczki na spalinowe i elektryczne.
Nie, ale prąd mieliśmy dosyć późno. Prąd był późno u nas, to prawda.